Cześć! Dzisiaj Wam pokażę jak przygotować kabelę. Tu mam silniczek, kabelek, cynę. Może ją wyciągnę najpierw z opakowania i kalifornię. Ja to sobie zawsze cynę może odgryziemy kawałek cynę. a co mam nadzieję że netyska nie będzie tego oglądała ja sobie skręcę tutaj cynę cynę sobie skręcę po prostu z kablem żeby było łatwiej Zabalek ceny. Tutaj przykręcę cynę do, do drutu. O, w ten sposób. I już tu będzie widać. Kamerka. Tu mam dwa kawałki cyny na kablu. Teraz sobie otworzę kalafonię, O. Tu mamy lutownicę transformatorową. Podłączoną już. Rozgej grot. Co wygrzeje? No grzać nie Czemu? A nie no nie podłączamy przedłużacza. I biorę trochę kalifornii na ten grot. Ładny zapach żywiczny. Tak. Tu do szczotek przylutuję kabelki. Nie wiem czy to będzie widać. Eee, tu mamy szczoteczki, jedna i druga. Przylutujemy kabel. Spróbujemy przylutować kabel. Postaram się, żeby to na filmiku wyszło jako tako. Mam nadzieję, że coś będzie widać. palce parzy Uciek uciekło uciek z szatki kalafonia yy, to jest dopóki silnika przytrzymać go elementy wystające no, mam nadzieję że to filmik mi to wyjdzie nie, nie ja nie patrzę w to ja nie patrzę na Nie patrzę na, na, na to, co robię. Tylko tak po prostu wygodnie siedzieć. Ugh, Nie mam ugh, silnika, to ugh, to na jakieś ugh, wystające od zębatek. O, teraz Jeden kabelek. Jeden kabelek się trzymie. trzymie się jakoś tam się trzymie. Jeden kabelek przygotowałem. Spróbujemy przygotować drugi. Zresztą jakiś będzie oparcie. Wydaje się, że cyna się topi. No ale kabelka nie, nie trzyma. No więc spróbujemy dalej. Lutowałem na próbę wcześniej, to to szybciej poszło na filmiku niestety. Niestety to mi to nie chce wyjść. Cena jest bardzo gorąca, ma coś około 300 stopni. Temperatury no trochę przełapało, ale, ale mało. właściwie to. O! Zdaje się, że mamy przygotowany kabelek. Patnięł. oczy. Ja teraz brota i dotkną. Mam przygotowany tego i przyłożymy do baterii. Zobaczymy, czy silniczek się będzie kręcił. O! Zobaczcie, kołuje się silniczek nawet słychać. I tak przylutowałem kable. Oczywiście to nie jest precyzyjne przylutowanie, bo to jest nacheftane tą cyną. No natomiast jakoś poradziłem, przylutowałem kabelek. Jak ktoś nie wierzy, bo komuś opowiadałem, że lutuje kable czy coś takiego większego potrafię polutować. To mi po prostu wierzcie. Także tutaj jest dowodzik, że przylutowałem kabel. Cześć! Trzymajcie się, do zobaczenia w moim kolejnym filmiku. Papá!